Cześć, tutaj Leszek, prowadzę blog Elektryczny Dom. Dzisiaj o zaciskaniu tulejek, końcówek tulejkowych, takich izolowanych przede wszystkim, bo i nieizolowane też podobnie się zaciska. Do tego służy taka praska. O, a końcówki to są, nie wiem czy wiecie, to są takie, tu położę, takie, takie o maleństwa po prostu. No. Do czego też służą końcówki? To są zakończenia po prostu przewodów, zazwyczaj linek. One co dają? Trwałość połączenia, przede wszystkim skuteczność, bezpieczeństwo takiego połączenia. No i po prostu wiadomo, jak jest linka, to część drucików może być nie i tą linkę podpinamy po jakiś tor elektryczny, może ta linka po prostu nie być, te druciki ściśle dolegać, może ciągnąć łuk i tak dalej. W każdym razie są to zakończenia, zakończenia przewodów czy typu linka, czyli drutowych. Nie drutowych, tylko wielodrutowych, tylko tak zwanych drucików, czyli linka. Dalej, to praska, jak już tam powiedziałem kilka słów o tym, ta praska to jest taka najprostsza za dwadzieścia kilka złotych, u nas tam kosztuje dwadzieścia kilka złotych i ta, ta zaciskareczka musi być jakiejś dobrej firmy, tutaj jest dobrej firmy, ponieważ te takie podróbki, one po prostu nie mają tutaj, trzeba zwrócić uwagę, takich tych wystających grzebyczków, jak gdyby, o, takich wypustek. I te, o te wypustki się właśnie rozchodzi. No od razu zauważymy, jeżeli będziemy kupowali, jak nie ma tych wypustek, no to jest drugiej kategorii taka raczej zaciskareczka, o ile ja wiem. Co w tej zaciskarce jest? Na początku tutaj jest od zero przecinek siedemdziesiąt pięć do sześciu milimetrów kwadrat. Możemy ściągać izolację. Tutaj, jak już mówiłem, te zaprasowywać te końcówki tulejkowe. Tutaj są otwory do ucinania a, tych no, śrubek gwintowanych od M dwa sześć do M trzy i pół, czyli do ucinania jakichś tulejek. Tutaj też do obrabiania a, tych tulejek, takich od półtora do sześciu i jakieś takie ucinaczki zwykłe. O, to jest szóstka, zobaczcie, ucinaczkami, no odskoczyło, obcięło, czyli taka, taka, taka obcinaczki takie, o. To jest czwórka, to bardziej. No tymi też można ciąć jakieś tam y, przewody. Ja tutaj y, przewód ciąłem. To jest piątka, czyli nie wchodzi, jakieś mniejsze. W każdym razie może zdejmiemy izolację. Pokażę jak izolację. Wybieramy tutaj dwa i pół, bo to jest przewód dwa i pół. O, naciskamy z jednej strony, obracamy, naciskamy z drugiej strony i ciągniemy. No i w ten sposób, proszę bardzo, mamy końcówkę. Półtorówkę, też półtora gdzieś jest tutaj. No, naciskamy do oporu, później z drugiej strony też naciskamy i pociągniemy i jest. Nie wiem, czy czwórkę tak łatwo się zdejmie przewód. Nie próbowałem tego. To jest czwórka, linka. Musicie mi przebaczyć jakieś niedociągnięcia słowne czasami, ale o, czwórka też schodzi, czyli zaciskamy do końca i y, y, ciągniemy. Y, no to co? Te tulejkowe jak się zaciska. Mamy tutaj jakąś końcówkę tulejkową już. Y, to jest, te końcówki tulejkowe różnią się tutaj długością. O, i yy, średnicą, jaką tutaj można włożyć. Ja już mam tutaj końcówkę tulejkową, tutaj jest o, akurat dwa i pół. One się różnią, widzicie, kolorami. dwa i pół bodajże. Odizolowałem przed chwilą ten przewód, zobaczcie. Odizolowałem na akurat dobrej długości. Jakbym więcej odizolował, to później po zaciśnięciu można tą końcówkę odciąć. Może to później zrobię, jak w przykładzie. Ja najczęściej te końcówki, o, to są te wielodrucikowe, widzicie, na nie się zakłada po prostu te końcówki. Skręcam, czyli skręcam te druciki, żeby przy wkładaniu no, gdzieś poza tulejkę nie wychodziły. Skręcam je, wkładam do oporu. Tu izolacja będzie oporem, nawet dobrze obcięłem na oko, widzicie, czyli izolacja powoduje, że dotąd tylko dochodzi izolacja, tutaj jest drut. O, widać, tutaj jest drut. No i wybieramy dwa i pół. Tu otworek dwa i pół. Wkładamy. O, i dlatego jest to ten, ta wypustka. I naciskamy. Zobaczcie. Kilka razy naciskamy i będziemy mieli zaciśnięte. Zobaczcie. Jest zaciśnięte. O, i to jest połączenie trwałe, takie elektryczne. I można już tą końcóweczkę używać gdzieś tam do połączeń elektrycznych, do kostek, czy, czy do wyłączników różnicowych, nadprądowych i tak dalej. Jest to bardzo przydatne. No i tutaj jeszcze jest taki, ta końcówka druga, ją można też obrabiać, czyli jeszcze bardziej to zaciskać.
No, ja to zacisnąłem po prostu tą samą, żeby nie marnować tych końcówek. To do niczego nie, to, to połączenie jest takie raczej do niczego, ale żeby wam pokazać, że też można zaciskać, to zacisnę tylko tym. No tutaj jest takie innego typu, ale zaciska trwale. Dobra, weźmiemy teraz yy, półtorówkę, dajmy na to. To jest chyba półtora. Skręcę półtorówkę. Odizoluję ją więcej, dajmy na to. To jest półtorówka, czyli odizoluję półtora więcej. Dobrze wkładam. Czekajcie, raz, dwa, trzy. To jest trochę uciążliwe, żeby patrzeć, który tutaj jest który. Wiadomo, o, odizolowałem. Zwinę, bo to, żeby to weszło. Zwinę. Żeby weszło mi tutaj dobrze w tą końcówkę. I wkładam. O, i zobaczcie, że za dużo, po to to zrobiłem, żeby pokazać, że za dużo odizolowałem. Skręciłem, skręciłem, ale to jest półtorówka linka, ale bardzo ciężko wchodzi, mimo skręcenia, to sobie pomogę troszeczkę kombinerkami. No i teraz to zaciskam półtorówkę. Półtorówka jest tu, a może zacisnę tymi z przodu półtorówkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie z przodu. Tamtymi bardzo dobrze się zaciska jeszcze. Dawno tymi nie zaciskałem. Nie używam tych końcówek obecnie. O! Nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo skoncentrowałem się na zaciskaniu. Czyli tutaj zaprasowywuję. Aha, nie widać. To tu słabiej zaprasowywuję. Jednak trzeba... Tamto przód jest tylko do formowania kształtów. Zacisnę jeszcze jedną końcówkę. Półtorówkę. Mam tutaj półtorówkę. Czyli o, to lepiej zaciskać tymi z tyłu. Czyli tutaj jest półtorówka. Zaraz tutaj jest. O, półtorówka jest tutaj. Zacisnę półtorówkę. Czyli tamte bardziej do formowania kształtu. Co? O, jest zaciśnięte. Tutaj nadmiar możemy obciąć. Ja to zrobię nożyczkami. Proszę, i mamy y, połączenie. Są też takie te końcówki, które się nadają y, Nadają się na dwa przewody. To jest bardzo dobra rzecz. Możemy zacisnąć od razu i trzy przewody. O, tutaj dajmy na to, jeżeli będziemy mieli końcówkę szóstkę, no to spróbujmy zacisnąć aż jakieś tutaj półtorówkę odizolujemy. O, odizolowałem półtorówkę. Odizoluję dwa i pół. Izoluję dwa i pół. Tutaj będzie dwa i pół. O, za słabo. Nie, to jest czwórka. Przepraszam. Czy dwa i pół? Już się pogubiłem. dwa i pół. Czy czwórka? Nie, dwa i pół. Ja tutaj to podstawiałem sobie. Zobaczcie. Źle zrobiłem, bo już skręciłem. I później dwa skręcone ze sobą, no to jest... Tak się nie robi, czyli nieskręcone skręcamy. To by był już mój błąd. Dopiero nieskręcone skręcamy. Czyli wkładam do... Spróbuję włożyć do szóstki. No i do szóstki nie wchodzi. Czyli to nie wchodzi. I są dlatego po to, są po to takie podwójne. O, to jest podwójna. I teraz spróbuję włożyć to, co wtedy źle mi się wkładało. O, one są po prostu większe. Chyba średnicę mają tutaj większą. W każdym bądź razie dwa przewody. No to możemy różne konfiguracje robić w każdym bądź razie. O. Już ideę samą wiecie, to jest najważniejsze. O, i są po prostu dwa przewody. To jest bardzo dobre, jeżeli do nadprądowego jakiegoś się wyłącznika robimy i musimy zrobić jakiś mostek, czy dalej połączenie tutaj pod śrubkę dajemy i dalej możemy rozprowadzić różnej grubości przewody, czyli dwa i pół i półtorówkę. Czyli tak to wygląda. Ta końcóweczka bodajże jest tylko do formowania jeszcze. Tą ja nigdy nie używałem, także za bardzo Wam nie powiem. Czyli co, co musimy wiedzieć, że służą do tego, do zakończania takich przewodów, jeszcze raz wielodrucikowych, o wielodrucikowych przewodów takie końcówki tulejkowe są one róż, na różną średnicę.
Są to na zakończenie tych tulejek. Są na zakończenie tych drutów, są po prostu te tulejki y, robione. Wkładamy tutaj, odizolowywujemy, skręcamy, żeby łatwo tu weszło. To jest taka akurat końcówka dwa razy półtora. Wkładamy ją do oporu, no i zaciskamy w zależności od wielkości tutaj średnicy naszego drutu. Te końcówki jeszcze pokażę. To są różnego typu. Macie, tutaj jest dwa i pół na dziesięć, czyli średnica dwa i pół, długość tej końcóweczki tutaj jest dziesięć. Tutaj mamy o taka sześć na dwanaście, średnica fi sześć. O, długość tutaj tego o, jest dwanaście tej tulejki. Są różnych kolorów, są podwójne, o dwa razy półtora, czyli dwa druciki, półtora na osiem. Jeszcze to jest taka najprostsza, fajna ta zaciskareczka. Jeszcze, żeby gwoli ścisłości, trzeba pokazać profesjonalną, taką do tulejek. Zobaczcie, to jest profesjonalna do tulejek, już jest droższa. Ona kosztuje kilkaset złotych. Ona robi takie poczwórne tutaj zakończenie. Nie będę jej pokazywał, bo szkoda po prostu rzadko kto sobie może na to pozwolić. O, tutaj tak samo wkładamy przewód i końcówkę tutaj i zaciskamy jednym takim ruchem. Tutaj nie ma przewodu, dlatego ścisnęła nam wszystko, ale gdybyśmy dali przewód, no dam jakiś tutaj jakąś końcówkę i ścisnę. Zobaczcie, jaką robi końcówkę, taką czworokątną. No to już jest profesjonalna. Zobaczcie, tak powinno wyglądać połączenie. To jest praska profesjonalna, kosztuje, zaczekajcie, powiem Wam, koło dwieście, ponad dwieście złotych, może być taniej. To już jest naprawdę y, y, porządna rzecz. Chyba żeście zrozumieli ideę, to jest najważniejsze.